Sponsorem programu jest Łódź, miasto, które kreuje.
Zaczęło się od znajomego, który zwrócił moją uwagę na ofertę miasta z lokalami kreatywnymi. Wcześniej otworzył swoje miejsce niedaleko, Piotrkowska osiemdziesiąt siedem, showroom osiemdziesiąt siedem również. Pozdrawiam serdecznie Witka. No i tak, i tak od pół roku właściwie działamy tutaj powolutku. Skończyłem studia, no i gdzieś tam stanąłem przed alternatywą walczyć w Łodzi dalej, to nie jest łatwy teren do walki, czy, czy wyjechać i próbować, nie wiem, może nieco łatwiejszego życia za granicą. Zdecydowałem, że jeszcze spróbuję dać szansę temu miastu pięknemu. No i tak, no i nadal, nadal walczę na barykadach, mam nadzieję, że z sukcesem. Samo miejsce to był, nie wiem, czwarty, może piąty, coś takiego, lokal, który obejrzałem i to chyba była taka miłość od pierwszego wejrzenia, to znaczy jak wszedłem tutaj, były puste ściany, <clears throat> ta jedna ściana z cegłami, którą widać za moimi plecami, no to ja już wiedziałem, widziałem po prostu wszystko, jak tu będzie stało, gdzie, co, książki, jak się będą komponować. No i tak, i, i, i właściwie to nie były długie poszukiwania. Bardzo wiele rzeczy robiłem w swoim krótkim życiu <laughs> zawodowym, chyba aż za wiele. Natomiast te książki gdzieś tam zawsze były obecne, jeśli nie zawodowo, to, to przynajmniej hobbystycznie, ale przez krótki okres tuż przed otwarciem księgarni pracowałem w łódzkim wydawnictwie Oficyna, fantastyczne wydawnictwo, <clears throat> niestety dosyć małe, taki rodzinny biznes też, powinno być o nich dużo głośniej. Częściowo w wydawnictwie, częściowo w łódzkiej księgarni, także można powiedzieć, że tam zdobywałem jakieś takie doświadczenie, tak jak mówię, no książki zawsze obecne, natomiast od strony takiej branżowej to chyba tam się wszystkiego nauczyłem. No i tak, i, i trochę to jest tak, że starałem się to, co kocham, przekształcić na, na, na to, z czego chciałbym żyć chyba po prostu. No i, i, i księgarnia, antykwariat były takim pierwszym oczywistym wyborem. No, jeśli uda się z tego zrobić coś więcej, to, to oczywiście byłoby cudownie.
Bardzo zabawnych, wiele anegdot się róż, wiąże z, z różnymi miejscami, z których one trafiają, ale, ale część to są takie typowe ogłoszenia w internecie, ludzie przychodzą, przeprowadzają się. Najczęst, najczęstszym ostatnio refrenem powtarzającym się to jest to, że książki trzymają kurz i, i zajmują miejsce w domu, więc trzeba się ich pozbyć. Idealne miejsce, idealny klient, który <laughs> oddaje książki. Bez żalu jeszcze, bo to też zdarzają się ludzie, którzy są po prostu jakoś tam mocno przywiązani do książek, które od, z pokolenia na pokolenie przechodzą w rodzinie. Trochę biblioteki, trochę tacy prywatni ludzie z ulicy, którzy przychodzą i oddają nawet bez ogłoszenia. Widzą, że jest antykwariat. No i parę jakichś dziwniejszych źródeł. Nic, nic nielegalnego, natomiast kilka fajnych postaci, które, które książki gdzieś tam posiadał w swoich kolekcjach i, i chce się nimi podzielić. Także tak, no nie wiem, nie, nie bałbym się o to. Oczywiście to nie jest łatwy rynek, fortuny się raczej na tym nie zbije, ale jest masa satysfakcji, jeśli się trafi fantastyczną książkę, która ma trafić do akurat tego klienta, który do tego czytelnika w zasadzie, który chce ją przeczytać, chce ją mieć i, i, i z tym też się wiążą mnóstwo przygód w poszukiwaniu książek. To jest chyba najfajniejsza część tej pracy, kiedy jedzie się zobaczyć jakiś nowy księgozbiór i jeszcze nie wiadomo, co tam będzie. I to trochę wygląda jak łowienie skarbów. Tak, no bo chcieliśmy, żeby to miejsce miało taki ciepły charakter i przyjazny i ono w pewnym momencie się zrobiło chyba aż za ciepłe i <laughs> za przyjazne, bo stało się taką świetlicą dla naj, najbliższych znajomych. Nie, oczywiście żartuję, ale uwielbiam, kiedy oni przychodzą, bo, bo, bo wtedy to miejsce tak naprawdę żyje. Znaczy dopiero jak się pojawiają ludzie i niech przychodzą jak najczęściej i przesiadują tutaj. E, tak, no i tak do, do dziewiętnastej pijemy kawę i siedzimy przy książkach.
Sponsorem programu jest Łódź, miasto, które kreuje.